Witam, ja jestem PerkusistaJoker, a to jest nasz czwarty odcinek Minecraftowych przygód. Tak, yy, dzisiaj jak obiecałem pójdziemy do tamtej jaskini fajnej, ale teraz jak widzę mi troszkę laguje, więc się yy, delikatnie pobawię. Ładnie wschodzi nam nowy dzień, ja wyłączyłem chmury, zrobiłem grafik... A, no wiem już dlaczego. Poczekajcie chwilunkę. No. Fest zrobimy i powinno być... O, już jest troszkę lepiej. Dobra, przeżyjemy. <clears throat> Cholera, źle. A, dobra. Przepraszam na chwilkę, ja tylko muszę coś tam poprawić. A, dobra. <laughs> Musiałem uruchomić stoper, bo by inaczej, bo bym po prostu nie wiedział, co, gdzie i jak się dzieje. Więc... Znaczy, no wiecie, o Jezu, wiecie chyba, o co mi chodzi. Okej, a więc ja sobie pozbierałem troszeczkę drewienka, tutaj dokończyłem. Nie wiem, czy to robić dach, chyba zrobię, ale to później, nie dzisiaj. Yy, mam tutaj yy, trzy sztabeczki żelaza, ja ich jeszcze nie wykorzystam. Wy... Na razie chyba włożę do skrzynki. Yy, a teraz... Mm, tak myślałem, żeby zrobić wiadro, ale to później, ponieważ myślę nad tym, żeby tutaj, yy, tutaj te bloczki rozwalić, albo tam, gdzie będzie jakieś miejsce, yy, zrobić te, taką platformę. Będzie tam taki spad, później zrobimy taki basenik malutki z wodą i będzie można tak szybciej zejść, będzie o wiele łatwiej. Tu będą schodki, a tam będzie można tak zejść. Tu pozbierałem liany, ale tym się zajmę po odcinku, żeby wymienić te drabinki na liany. A teraz idziemy do tamtej, jak mówiłem już na początku odcinka i w zeszłym odcinku idziemy do tamtej jaskini. A więc... Au. <laughs> Nie, a więc go. Go, go, go. Szczerze mówiąc lubię dżunglę, ale to, że trzeba się tak przedzierać, to jest naprawdę... O ja. O, i tu mamy naszą jaskinię. Hm. Mówisz i masz. Mówiłem o zbiorniku, mam zbiornik. I... To nie było chlub. Ja chciałem chlub. Zauważyłem, że w, że w ostatnim odcinku, przepraszam, żeby, żeby nie było go tak długo, ale miałem... Mm, no... Nie miałem czasu. Um, tu już wykopałem coś chyba. Chodzi o to, że tamten odcinek i reszta, zauważyłem to dopiero po nakręceniu tamtego, miały bardzo głośne dźwięki z gry.
Muszę iść po kobla, bo się z tego nie... Albo zrobię schodki w dół. Y, miały bardzo głośne dźwięki. A więc wyłączyłem je i jest, teraz powinno być troszeczkę lepiej. Mam taką nadzieję przynajmniej. Teraz kopiemy. Oj. Zepsułem. Jestem taki niedobry. Zepsułem. Perkusista Joker to zło. Zepsuł. <laughs> Cytowałem teraz moją koleżankę, tylko że zamiast mojego niku tam było Michał, ale to już inna sprawa, to już inna sprawa była. Oj. Yy, kopię drewnianym, żebym go mógł skończyć. Te, wtedy nic się nie zmarnuje. I tutaj klocka. Au. I tu auć. I, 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 i tutaj. I pasuje. O, jeszcze tu klocka. Klocek. A! Klocuszek. No, chodź, chodź. Pasuje. I pochodnie na dzień dobry. Tak, i idziemy w dół. Oj, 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 oj. Od razu mówię, gra na Peaceful, ponieważ nie, ja boję się jak dziewczynka mała, bez obrazy, jeśli oglądają mnie jakieś małe dziewczynki, ale yy, ja się naprawdę tak boję i to ostro i mam przebłysk, jakby tu była lawa. Tu jest lawa. Ja to wiem, to jest mój instynkt. No dobra, sprawdzamy co mam. To, to gravel, nie chcę. Nie, chyba zagravel nie mam. Wungiel! Ty mi się przydasz, kolego. Na jakim jesteśmy poziomie? Co? Trzy. LOL. trzydzieści cztery klocki od bedrocka. O, żelazo tam jest, to super, no to mi pasuje. Dobra. Wykopię trochę tak. Mm, tun, turun, tun, tun, turun, tun, turun, tun, tun, turun. Okej, no, no przepraszam was, no ja wiem, że takie kopanie nie jest czasami, e, no nie wiem, za bardzo rozrywkowe, że aż się tak bardzo chce oglądać. Ale no nie moja wina, no takie są początki, początki światów. No i no, trzeba mieć trochę surowców, tak? E, tam nie ma, hmm, szkoda, nie ma nic takiego wartościowego. Żelazo, trzy, cztery, pięć.
Dobra, czyli mamy razem osiem sztabeczek, bo mam tam jeszcze trzy w skrzyneczce. Te teraz odłożyłem przed chwilą. Tak głupio, bo się dopiero co dzień zaczął. <laughs> A ja już pod ziemię, nie? Taki lol trochę. O, już koniec? No. Hmm. No jak widać to wszystko. Ste... O, w mordę, jakie tego nienawidzę. Co to jest? A tu idziemy w górę, dobra. Yy, patrzę na stopę, zostało nam siedem minutek, czyli mamy połowę odcinka za sobą. <laughs> Ta, wiem, krótkie. Chociaż może przekopiemy się przez ten gravel. Mm. Uuu, flint. Przyda się zrobić te dwa flinty. No i gravel. Wykrakał. No i co, żem ja mówił ja? Tam, tam jest lawa, ja to wiem. Um, ja tu by... Nie mówcie mi, że ja tu byłem. No to jest niemożliwe, że tu byłem, no ja tu pierwszy raz jestem. Dro- Nie, nie, to, to nie jest żadna seria z fabułą. Nie, że ja jakoś was nabieram. Ja naprawdę mówię, że ja tu byłem pierwszy raz. Znaczy jestem. No zaraz tam to sprawdzimy. Ale dobra, teraz idziemy. O, i żelazo, jak miło. Dun, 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 dun. Teraz przez Frapsa. Uwaga, pseudoreklama, tak, nagrywam Frapsem. Teraz przez Frapsa mam takie trochę lagi i mi się wybija taki rytm, taki fajny. Co bardzo pasuje do mojego niku na YouTubie. <clears throat> Hopsa. Jaki lol, to jest taki ślimak. Ja tu wszedłem tak i tu na górę. O lol, ale jaja. Dobra. Mm, I tędy wychodziliśmy? Czy tędy się wgłębialiśmy?
Tędy się wgłębiliśmy, a my chcemy się wygłębić. No. Hmm. Kurczę, no trochę szkoda, że taka mała ta kopalnia. Ja oczekiwałem coś więcej. Ale no, mówi się trudno. Dobra, ale jeśli się nie... Tak, pamiętacie? Mówiłem wam, że po, od razu po tamtym odcinku idę obstrzyc tamtą owieczkę, co tam była. Obstrzygłem trzy i mam pięć wełenek. Jakżem ja to zrobił? Przepraszam, derp moment z mojej strony. Mm, w komentarzach możecie mi napisać, czy dobrze słychać mój głos, bo ja, szczerze mówiąc nie mam takiego za bardzo mikrofonu przy twarzy, bo bym miał bardzo mm, plecy zjechane. A gdzie jest słoneczko? O, już zachodzi. To ile my mamy jeszcze czasu odcinka? Mamy trzy i pół minutki. To... A właśnie, o tym miałem wam powiedzieć. Wiecie co? M- mój domek jest gdzie? Tam jest. Ostatni odcinek był w wersji jeden dwa trzy. I nie wiem jakim cudem wygenerowała mi się tutaj wioska. Po prostu spojrzałem, a tu jest wioska. I takie wy, ty, fy. I powiedz... Ja nie wiem w ogóle o co chodzi, ale słyszałem o tym... O, są N P C-ty, to bardzo dobrze. Mam nadzieję, że tu golemów nie ma, bo by mnie zbiły. Um, znaczy golema, bo jeśli dobrze pamiętam, to był jeden golem na jedną wioskę. I teraz czasami zdarza się tak, że jak jest taki domek z tą lawą w środku koło siebie, to tam są czasami ciekawe itemki. Ja chcę sprawdzić, czy tu jest taki domek. Dziwnie zrobione. O ja, dziady nie zrobiły. O, smutno mi. O, jajeczko. Pierwszą rzeczą, jaką zrobię na górze u siebie, to będzie chyba fa- e, ferma kurczaków. Kurczaków. No już, o, smutno mi, naprawdę. Halo? Czy tu nie ma takiego domku z lawą, gdzie są dwa piecyki? Nie ma.
Bo chciałem go okraść. Nie, naprawdę mówię, bo tam być może wam się też przytrafiło, ale tam czasami można znaleźć w, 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 tych skrzy-, w, yy, w tej skrzynce można znaleźć... O, drzwi jakieś zaawansowane N P C. Gościu, nie strasz. O, dwóch to powiem szczerze, ja tam nie przeszkadzam. Mhm. O, żeż ty. Że to nie jest wioska N P C-ów. To jest Bangkok. Jezu. Dobra, wracamy. dwadzieścia wungli, osiem koali. <laughs> Tak, miśki. Yy, dwa gravely i dwa flinty. Dobra. No to możemy wracać. No mi tam, mi tam pasuje. No, a tak w ogóle to powiem szczerze, to jest taka fajna, przy, yy, przyjemna okolica. Dobra, mamy czterdzieści sekund odcinka. Jeszcze, chyba czterdzieści. Mm. Aj, aj. Tu też jest kopa... O ja. Po co ja straciłem czas na to... Na tamtą wioskę, cholera jasna. Wiecie co, to ja może po tym odcinku od razu... Od... Nie, teraz chodźcie do domku tak na sprincie, na szybko. Odstawimy itemki, pożegnamy się w środku. Oj, upłynął mi czas, niestety będzie poza domkiem. Komentujcie, subskrybujcie, zapraszam do łapki w górę, kciuków w górę, jak, jak tam chcecie, ja nie, wy, ja nie wymuszam. Ale teraz szybko muszę się spieszyć z czasem. Bye, bye. Cześć! Miłego dnia!